Dzisiaj oto tego skurczybyka dyniowego wykorzystamy do bardzo fajnego przepisu, także zapraszam Was serdecznie na film. Dynię myjemy porządnie, następnie przekrajamy ją na pół, oczyszczamy z pestek i nadcinamy, tak jak widzicie już na filmie. Następnie smarujemy ją olejem i wkładamy do nagrzanego piekarnika na 30 lub 40 minut, a temperaturę ustawiamy 220 stopni Celsjusza. No i pieczemy. Po 40 minutach moja dynia jest upieczona, jest mięciutka, ale jest gorąca, więc czekamy, żeby ona ostygła. Dopiero wtedy, jak ostygnie, przekładamy ją do jakiegoś garnka. Dodajemy na razie jedną szklankę wody. Wszystko zależy od tego, jaką chcemy uzyskać konsystencję. Na razie dajemy jedną szklankę, no i co? Bierzemy ręczny blender i cyk, wszystko bardzo dokładnie ze sobą blendujemy. Dodajemy przyprawy. A jakie? Jedną łyżkę cynamonu, jedną łyżkę imbiru i jedną małą łyżeczkę gałki muszkatułowej. Następnie dodajemy ekstraktu waniliowego i ja tego ekstraktu tutaj dodałam 2 stołowe łyżki. No i z powrotem wszystko bardzo dokładnie ze sobą łączymy. Z chwilą, gdy pulpa będzie dalej gęsta, no to kochani, jeszcze dodajemy troszkę wody. Ja tutaj dodałam pół szklanki wody i z powrotem to wszystko po raz kolejny zaczęłam mieszać, tak żeby powstała jednolita, fajna masa. Jak możecie zauważyć, masa jest już lekko rzadkawa i o to chodziło. Teraz do tej masy dodajemy jedną puszkę skondensowanego słodkiego mleka. Bardzo dobrze słyszycie, takie mleko kiedyś się piło z tubki, pamiętacie, za dzieciaka? No to teraz dodajemy jedną całą puszkę. Następnie całość mieszamy, masa troszeczkę zrobi się rzadsza, ale to nic, zaraz zgęstnieje. Co robimy? Bierzemy tą masę, stawiamy na kuchence i gotujemy tą masę dotąd, aż zacznie bulgotać. Z chwilą, kiedy zacznie bulgotać, wyłączamy gaz, bierzemy blender ręczny i jeszcze przez chwileczkę to razem blendujemy, tak żeby masa była aksamitna. No i taką już gotową masę przelewamy bezpośrednio do słoików. Następnie słoiki porządnie zakręcamy, przekładamy je wieczkiem do spodu i czekamy, żeby masa ostygła. Z chwilą, kiedy masa ostygnie, wkładamy słoiki do lodówki i voilà. A już niedługo pokażę Wam kolejny fajny przepis z udziałem tej pysznej dyni. <laughs> Także jeżeli jesteście zainteresowani, to czekajcie na kolejny film. Życzę Wam miłego dnia.